Szanowni Państwo, drodzy nauczyciele, drodzy goście, uczniowie, drodzy rodzice. Dziś w tym wyjątkowym dniu spotykamy się, aby zakończyć kolejny rok szkolny. Jednak w tym roku to zakończenie nabiera szczególnego charakteru, ponieważ jest to ostatni rok szkolny, który kończymy w murach tej szkoły. Szkoła, która przez siedemdziesiąt osiem lat była miejscem nauki, wspólnego rozwoju, przyjaźni i radości, a czasem również trudności, niestety zakończy swoją działalność. I choć przed nami trudna chwila pożegnania, warto na chwilę zatrzymać się i spojrzeć wstecz. Przede wszystkim chcę wyrazić ogromną wdzięczność wszystkim, którzy przez lata tworzyli tę społeczność. Dziękuję nauczycielom za nieocenioną pracę, za pasję, którą wkładali w nauczanie i wychowanie, za cierpliwość, za poświęcony czas, za wsparcie i motywację. To dzięki Wam, drodzy nauczyciele, uczniowie wyrośli na mądrych, odpowiedzialnych i pełnych pasji ludzi. Wasza rola w kształtowaniu przyszłości tej szkoły jest nieoceniona i nie zapomnijmy o Waszym udziale. Dziękujemy także rodzicom, którzy przez te wszystkie lata wspierali nas w każdej chwili, zarówno w chwilach sukcesu, jak i w trudniejszych momentach. Wasza obecność, zrozumienie i zaangażowanie miały ogromne znaczenie zarówno, zarówno dla Waszych dzieci, jak i dla całej społeczności szkolnej. Uczniowie, Wy, młodsze pokolenie, to serce tej szkoły. W Waszych oczach widzieliśmy zarówno ciekawość świata, jak i radość z odkrywania nowych rzeczy. Dziękujemy Wam za Waszą energię, za kreatywność, za wszystkie chwile, które wspólnie spędziliśmy w szkolnych ławkach. Zawsze będziemy pamiętać Wasze pomysły, radość z nauki, wspólne chwile na przerwach, a także otwartość i entuzjazm. Choć ta szkoła już nie będzie istnieć, to w sercach każdego z nas pozostanie niepowtarzalny ślad. Wspomnienia z tego miejsca, ludzi, którzy tu byli, z chwil, które spędziliśmy razem, te wszystkie na zawsze pozostaną częścią naszej historii.
Każdy z nas, choćby i za kilka lat, wracając w to miejsce, będzie miał swoją własną opowieść o tym, jak to miejsce go kształtowało. Zakończenie działalności szkoły to także moment, by spojrzeć w przyszłość. Wszyscy, którzy przychodzili przez jej mury, będą szli dalej, by zdobywać nowe doświadczenia, uczyć się, rozwijać, a także dzielić się tym, co tu wnieśli. Jesteśmy pewni, że każda z tych osób będzie niosła ze sobą wiedzę i wartości, które w tej szkole nabyła. Na koniec chcę przypomnieć, że chociaż kończymy pewien etap, to życie nie kończy się na zakończeniu szkoły. Przed każdym z nas nowe wyzwania, nowe drogi, nowe możliwości. Niech to zakończenie będzie dla nas impulsem do dalszego rozwoju, do realizowania naszych marzeń, a także do pamięci o tym, co tu przeżyliśmy. Dziękuję wszystkim, którzy przez te lata współtworzyli to miejsce. Chciałbym wspomnieć tutaj moich świętej pamięci poprzedników, świętej pamięci Jana Kłoczko, Jana Rajkowskiego, Zdzisława Wilczewskiego, Henryka Kulikowskiego i Krzysztofa Brękę. To oni między innymi budowali tę szkołę, tworzyli i niech za to Bóg da im wieczne spoczywanie. Dziękuję za każdą chwilę, za każdy wysiłek, za każdy uśmiech, który uczynił tę szkołę nie tylko miejscem nauki, ale sprawił, że jesteśmy prawdziwą wspólnotą. Życzę Wam wszystkim powodzenia na kolejnych etapach Waszej drogi. Niech Wasze marzenia się spełniają, a każda napotkana trudność staje się lekcją do pokonania. Padły słowa dziękuję, ale dzisiaj ostatnim słowem powinno być słowo przepraszam. Być może przez te siedemdziesiąt osiem lat wydarzyły się sytuacje, za które nikt nie przeprosił, może nawet nie dotyczą one nas. Ale jako ostatni kapitan tego statku chcę przeprosić za to, co było złe i nie powinno się nigdy wydarzyć. Dzisiaj mówię z serca przepraszam. Dziękuję.
I can't do nothing with you.